Sponsorem wiadomości jest restauracja Bistro pod Aniołami.
Bistro pod Aniołami. Jeżeli w jedzeniu szukasz magii. Wyjątkowe miejsce, wyjątkowe menu stworzone przez wyjątkowych ludzi.
W tym roku to już nie dni, ale dzień Twierdzy Nysa. Bez ognia, dymu, fajerwerków, armatnich wystrzałów i karabinowych salw. Po prostu bez wielkiej bitwy. Tym razem impreza odbędzie się nie na przedpolu fortu numer dwa, ale na nyskim rynku. Jedyne co zostało, to niezmienny termin. Ostatni weekend lipca.
Bitwa o twierdzę Nysa przez lata była wizytówką miasta i przyciągała rzesze widzów z kraju i z zagranicy. W rekordowym roku, jak wspomina Krzysztof Herman, ponad dziesięć tysięcy osób. W inscenizacji nawiązującej do oblężenia Nysy przez wojska napoleońskie w tysiąc osiemset siódmym roku brały udział grupy rekonstrukcyjne z całej Europy, od Polski i Czech poczynając przez Ukrainę i Litwę, aż po Francję, Belgię i Niemcy. W sumie jak choćby rok temu około pięciuset żołnierzy. Trzynasta edycja będzie jednak znacznie skromniejsza.
Będzie impreza w rynku. Kilkugodzinna. Bitwy samej nie będzie, natomiast chcemy się pokazać mieszkańcom w centrum miasta.
Bo wojny w rynku nie sposób prowadzić. Przed publicznością zaprezentuje się zaledwie około stu żołnierzy, zaprzyjaźnieni wrogowie z całej Polski i goście z Czech. Prawdopodobnie rozbity zostanie także obóz.
Będzie parada, będzie musztra, będą scenki różne bitewne.
Ale i tak na Forcie Drugim odbędzie się feta, bo choć dni twierdzy nie ma, to jest okazja do świętowania.
Tutaj też chcemy zrobić obóz, bo akurat w tym roku przypada dziesiąta rocznica powstania naszego oddziału i zapraszamy nasze zaprzyjaźnione wojska, jakby niezależnie od Dni Twierdzy Nysa będzie to jakby równoległa, równoległe spotkanie, no i przy okazji będzie nas może troszkę więcej.
Zmiana formuły podyktowana jest względami finansowymi. Gmina Nysa przez kilka ostatnich lat imprezę organizowała w ramach wsparcia pozyskiwanego ze środków pomocowych. Te jednak się wyczerpały. Tymczasem koszt organizacji trzech dni imprezy oscyluje w kwocie trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych.
W tym roku całość imprezy jest finansowana bezpośrednio z budżetu gminy. Tegoroczna impreza, myślę, że się zamknie w granicach pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Dni Twierdzy Nysa do pierwotnej formuły mają szansę powrócić w dwa tysiące czternastym roku. Gmina Nysa wraz ze swoim partnerem Kędzierzynem Koźle pozyskała bowiem dofinansowanie z rezerwy Urzędu Marszałkowskiego. Realizować mają wspólny projekt, który przede wszystkim obejmie właśnie organizację bitwy, ale również działania promocyjne.